Jak wiecie, w nowym sezonie wszedł nowy zbalansowany itemek, czyli nowa rakietnica Swarm Strike oraz powróci Shockwave Launcher, który dropi prawie wszędzie. I to połączenie jest nieźle zbalansowane. Sami zobaczcie. Patrzcie, granatnik, pyk, dwieście. Lecicie bouncepadem, pyk, rakietnica sto pięćdziesiąt i gość jest full dead. Gość ma full H P. Cyk do góry, dwieście. Tutaj no nawet dwóch gości. Pyk. Dwóch gości dead. Tutaj gościu wszystkie medaliony ma i oczywiście dostaje w piernicz. Tutaj gościu podchodzi pod boksa i nie wie, czego czeka. Pyk. Tutaj nawet rozsadza samochody w powietrze. No i gościu już jest dead. I tutaj kolega się poddał, dostał z R P G dwieście i winek Fortnite. I to jest gierka ze streama, na które serdecznie zapraszam, a w bio znajdziecie Discorda oraz wszystkie socjale. I pamiętajcie o kodzie Fipek w sklepie Fortnite.